Witajcie. Dziś chciałbym porozmawiać o naszym pochodzeniu tu na Ziemi. Skąd jesteśmy, dlaczego jesteśmy i jaki jest nasz cel. Gdyby zawrzeć to w pigułce, to jesteśmy w ciele, ale nie jesteśmy ciałem. Jesteśmy duszą, która jest w ciele. A dusza jest pierwiastkiem boskim, czyli jest częścią daną nam przez Boga i stworzoną na Jego podobieństwo. Niestety nasz umysł, niestety albo stety, utożsamia się z ciałem, bo temu służy proces indywidualizacji, czyli proces istnienia tu na Ziemi. Służy doświadczeniu oddzielenia, ale jest to w pewnym sensie sen, dlatego mówi się o przebudzeniu. Niektórzy nazywają tą rzeczywistość otaczającą nas Matrixem, bo jest to swego rodzaju Matrix na różnych poziomach, który został stworzony po to, byśmy mogli poczuć, jak to jest być oddzielonym. Oddzielonym od Boga, a także oddzielonym od innych istot żyjących. Ludzi, zwierząt, roślin. Czemu służy ten eksperyment, tak to możemy nazwać? Służy to nauce. Celem tu na Ziemi jest nauka. Jest w tym zawarta indywidualna nauka duszy, czyli każdy ma swoją indywidualną naukę do wykonania jako dusza, ale jest też wspólna część tej nauki. Wspólną częścią jest zrozumienie, że oddzielenie jest tylko iluzją, czyli to oddzielenie, którego tu doświadczamy, jest nieprawdziwe, ponieważ jeżeli będziemy kontynuować swoją egzystencję w tej pielęgnacji oddzielenia, czyli w postępowaniu, które jest skupione na sobie, głównie na sobie, to efekty będziemy mieli takie, jakie mamy. Czyli wojny, katastrofy i różne inne wydarzenia, które są bardzo niekorzystne dla planety i dla ludzkości. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ skupienie na ja prowadzi do pogłębienia iluzji oddzielenia. I jeżeli nie zdamy sobie sprawy, że tak naprawdę jesteśmy połączeni i wszyscy pochodzimy z jednego źródła i nie zaczniemy dbać o dobro wokół nas, o to, by inni mieli tak samo dobrze jak my, to póki nie zaczniemy dbać o pozbycie się swoich egoistycznych impulsów, przyciągania i odpychania, chcenia i niechcenia, to dalej będzie tak, jak jest i będzie to tworzyć nasze kolejne formy świadomości, przyciągania i odrzucenia, które będą do nas wracać i nas dalej krzywdzić. Więc jest to bycie tu na ziemi jest swego rodzaju szkołą na zasadzie doświadczania. Nie jest to szkoła teoretyczna tylko, ale jeżeli szukacie, to teorię też znajdziecie. Czyli możecie się kształcić teoretycznie, ale przede wszystkim dusza rozwija się poprzez doświadczenia, poprzez praktykę. Stąd schodzimy na ziemię, by właśnie praktykować, by właśnie doświadczać. Ale też jest dużo wiedzy, z której możemy skorzystać, ale jest dużo wiedzy, która jest przekłamana. Czyli nie jest lub jest zafałszowana, na przykład w systemach religijnych, gdzie jest ziarno prawdy i ziarno ludzkiej interpretacji lub nawet ludzkiej manipulacji. Jest też dużo wiedzy cząstkowej, czyli różni mistrzowie, różni nauczyciele nauczają jakichś części tej rzeczywistości wybranych w oderwaniu od reszty rzeczywistości. Czyli na przykład bardzo popularne ostatnio są tak zwane manifestacje, czyli manifestacja bogactwa, czy manifestacja jakiejś pracy, czy zdrowia. I to jest tak jakby wyrwanie jednego prawa wszechświata z innych praw. I powiedzenie, że to prawo działa i że to nie jest kłamstwo jak najbardziej, ale przez to, że jest to wyrwane z kontekstu innych praw, nie będzie prowadzić do pełnego zrozumienia. I efekty tego nie muszą być wcale takie, jakie przedstawiają ci nauczyciele. Więc na to należy uważać.
Dla wszystkich, którzy są zainteresowani tematem, dlaczego się wcielamy, jak się wcielamy, jak to planujemy, jak to potem wygląda, polecam serdecznie książkę Roberta Schwartza pod tytułem Odważne dusze. I to jest chyba pierwsza książka, którą można przeczytać. Jeżeli chcecie, to dajcie znać w komentarzach, a jestem w stanie zrobić krótką recenzję tej książki. Dziękuję.